Ściemnia się, głodne źrenice skradają resztki światła. Ściemnia się, czarny horyzont zachodzi na czoło.
Bez muzyki się dziwnie tańczy, nie? Bardzo dziwnie. Tamci aż przyjdą pociekawieni.
Co tu się odpierdala?
Jakąś muzykę zajebistą do tego wstawimy, nie martw się.
O, osa, kurwa! Się mnie urządli.
I like it. Nagrałam ją nawet.
Ty, pokaż, jak ta torba z daleka wygląda.
Wspaniale.
Ty, dlatego tak.
Tak.
Bardzo ładna.
Zakrywa mnie całą.